Today, nice work you did. You're gonna go fuck it with a thousand lies and a good disguise. Hit 'em right between the eyes. Hit 'em right between the eyes. When you walk away, nothing more to say. See the lightning in your eyes. See 'em running for their lives.
Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony M C Gamer. Dzisiaj jest ze mną Arek!
Cześć.
Powiedziałeś cześć?
Cześć.
Jezus Maria, ale cię słabo słyszę, muszę sobie ściszyć dźwięki. Nie czułość myszy!
Ja pierdolę.
Dźwięk. E, dobra, tak sobie dam na piętnaście, wróć. Może będę coś słyszał w grze. Powiedz coś.
Coś.
Ale cię uff, słabo słyszę. O proszę, S M S.
Lepiej.
Jeszcze raz.
Lepiej.
Świetnie. Znaczy no. Szału nie ma, ale...
Kurwa.
Dobra, coś ich słyszę. Yy, tak, jest to B F cztery, jesteśmy na coś tam Szanghaj. Jak to się nazywa ta mapa?
Oblężenie Szanghaju.
<laughs> Co?
Oblężenie Szanghaju.
Oblężenie Szanghaju. Mam cię, snajperze! Au, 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 au. Strzelają do mnie. I have no idea uh, from... From fucking nowhere. She is unfuckable. Dobra. E, tak, B F A mam od dość niedawna i mam <laughs> pierwszy level, więc y, za moje nieogarnianie od razu przepraszam. Y, tak. Pierwszy raz gram na tej mapie. Tu coś strzelało, a to mój. W ogóle co jest? Jaki jest ten? Aha, bomba. Co w ogóle? Wow, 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 wow. Zabiłem dziada! Co jeżeli mam bombę? Co ja mam z nią zrobić?
E, zanieś ją do miejsca, w którym trzeba zdetonować. Masz takie trzy czerwone.
Gdzie? Tam u nich? A dobra.
Trzy czerwone.
Fuck, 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 strzelają do mnie.
Płynie do ciebie. No i umarłem.
Siurał. O Jezu, swojego jeszcze zabiję. No świetnie po prostu. Genialnie, genialnie. O! Widziałem go.
Już lepsze to to do mnie.
O! Zabiłem dziada, zabiłem. Co? Nie mam ammo. No zajebiście, dawaj to. Nie chcę snajpery.
To jest...
Bez jaj. Dobra, ciul. Aha, dobra. Upuściłem bombę!
Spadł na mnie helikopter.
Ojej. O smutny dniu. Wow, cztery zero.
Proszę moje jest to.
<laughs> Eee, gdzieś się mogę zrespić gdzie indziej? Nie? No to świetnie. Dobra, lecimy. Jump boy!
W ogóle do teamu byśmy sobie weszli.
Co?
Do teamu jednego byśmy mogli wejść.
No, moglibyśmy. A, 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 a. Ałaj, umarłem. Eee, dobra. Gdzie ty jesteś? Ja ciebie nawet nie widzę na tym. Na statystykach.
Bo ja mam tak sobie.
Eee, cienias. No nie, hehe. Nietrafialny. Jest tam jakaś drabinka? Jest, dobra. Pimpamy przez wodę. Uuu! Mamy bombę! We have got a fucking bomb! Pimpaj, pimpaj, pimpaj.
Dzisiaj w klubie będzie bang.
Co? Dzisiaj w klubie będzie B. O, będzie B. No przecież ładnie strzelałem do niego. A zabiłem. No proszę. Wow, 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 wow. Nie, chodź tu. Czy ja mam...
No, nożem mnie wziął, a
Granatnem, nie! Jaka pała.
cztery osiem, nice. Z, z, jak padnie, nie resp się teraz.
Pała, pała, pała. Co? Zaraz!
Nie resp się teraz, zrobię team.
Dobra, to zrób team. Ty mnie zaprosisz jakoś, czy coś?
Mm. Nową drużynę otworzyłem. Chodź do Echo.
Jak?
Do...
Menu zespołu? Eee, zamknij. Echo. Mm, dołącz. Jestem z tobą w teamie! No, widzę, że żyjesz. <laughs> Lecimy! A jakby se snajpera wziąć?
Ja gram snajperem. Znaczy na quick.
Fajnie.
Magiczną snajperkę, którą odblokowałem po tygodniu.
I... Boże, ale ty masz zaje fajne mikro.
Wiem, wszyscy mi to mówią.
Fu, ale pierdzisz, o stary. Dwie. Dobra, tędy nie wejdziemy.
Lepiej mnie słyszysz?
Nie, gorzej.
No to nie wiem.
Znaczy głośniej cię słyszę, ale... Tak jakbyś, nie wiem, jakbyś se sreberkiem koło tego jeździł.
Nie wiem, nie, nie.
Albo siatką.
Czekaj na mnie.
Mm. Ok. Łups, łups, cycki, cycki, łups, łups, cycki, pompa. Ło! Snajper na dachu! O, zabił mnie. Tam jest w oknie. Jakbyś go czasem widział.
Na u góry?
Mm. Jak jest te takie, nie wiem jak to się nazywa. Te takie jakby coś miało spadać z góry i to ma przed tym zabezpieczać. To pomiędzy tym jest taka dziura i tam w oknie siedzi. A jakby się tu skampić?
Aha, dobra.
O stary. A nie, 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 nie i umrę. Nie chcę umierać, nie, jestem za młody. Szybko. Nie i umrę. Uff, dobra, udało się. <laughs> No totalny, no nie, dlaczego tam jest tak daleko? Aha, będziemy w dwójkę snajperami. Genialnie.
Nie lubię tego trybu.
Ty! Tu się chodzi. Zajebiście. Dobra, lecę. Nie ogarniam trybu, nie mam pojęcia. What the fuck?
O, widzisz? Tam jest. Dobra, już go nie ma. Hehehe. Co on tam cały czas siedział i ciebie jeszcze nie zabił?
Aha, tam, Boże, ja u góry szukałem go, tam gdzieś.
Boże! Stachp! Ranisz me uszy.
Sorry.
Tam jest gościu.
Tam gdzie jest bomba i mi patrz.
A, nie! Kurde. J, snuza! Jeszcze banie mi pocisnął, nie wierzę. I can't believe it. Nyga, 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 nyga. Jest dwudziesta druga szesnaście. Dobra, lecę na tobie się respię. <gasps> Jezus!
U dołu jest gościu, u dołu jest gościu. Pod mostem będzie.
Gdzie?
Pod mostem będzie jeden, bo to schodzi.
Skąd ty takie rzeczy wiesz?
No bo widziałem. Kurwa. No!
Bang, motherfucker!
Nie mam quickscope. Mam zły celownik. Nie mam laserka.
Wow, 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 wow.
Dziś...
Bang!
Dzisiaj w klubie będzie bęk.
Wow, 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 jaka przycinka! Kyrie! Baa! Fu.
A resp na tobie idę to teraz.
Mam czternaście pingu. Ha?
Bo to jest polski serwer.
A, dzisiaj rano grałem jakoś tak. Nie pamiętam na czym grałem sobie. No to miałem czasami do osiemset pingu. Coś mi tak neta ścinało.
O, ja miałem rekord tysiąc sześćset, coś takiego chyba.
Boże. Chłopie, ja na lolu miałem osiem tysięcy. A raz miałem siedemnaście tysięcy. Nie wiem jak, ale miałem. Dobra, tam jest nasz. Tutaj był nie nasz, ale chyba umarło mu się. Nie wiem, czy tam się zejście na dół, czy co. Aha, nie, to nie jest.
U góry jest snajper gdzieś ósemką kampi. Zaraz biorę technikę i pierd.
O! Shit, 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 shit. Ła. Kurwa, czeblade. Tu są jakieś tikety, czy co? Czy po prostu musimy sobie nawzajem rozwalić bomby?
Czasówka jest albo ten, albo tylko pierwszy wyzać.
Aha, dobra, mamy dziesięć minut. Dziś w klubie będzie... No nie! Na respie od razu? Bez jaj.
Na, wie...
He!
Na wieżowcach są u nas.
No fucking... A! Co? Hehe, zabił mnie ten sam, co ja go zabiłem. Śmiesznie. Dziś w klubie będzie... Ej, kurde, i mnie to teraz będzie męczyć. Chyć być. Ej, co jest? Czemu jesteśmy po drugiej stronie?
Ja pierdolę.
Ej, ziom.
E, pewnie team balance i cię wywaliło do przeciwnego teamu.
Ale lipa. Nie chcę.
Bo byłeś zbyt, bo zbyt dobry byłeś.
No, świetny. Genialny wręcz. Zawsze jestem najlepszy. Czuję, że do mnie strzelają i no nie wiem skąd. E.
Co tam się dzieje w ogóle? Chyba w niego nie trafię.
Jezu, wszyscy do mnie szotują.
Dziś w klubie będzie B. Weź to ode mnie.
Ja pierdolę.
E, pierdzielisz.
Nie, <laughs> pierdolę. pięć H P mu zostało. Nie on...
Jak się roz wysadza ten budynek? Czy on się sam psuje?
E, podpory są z przodu, takie cztery je trzeba rozwalić, to wtedy się...
Chodźmy, zabijmy budynek.
To ja biorę technika i R P G.
Aha, te są, dobra, widzę.
Sraw czy R P G?
Jump, I jump, I bitch.
Sraw czy R P G? Co lepsze?
Yy, straf. <gasps> Czołg! I się w... A, już myślałem, że się wtuli do wody. Shit. Dziś w klubie będzie bang. O, pff. O, genialnie, żem to zrobił. No nie! Fuck! Ale żem to zlamił. Twoja wina.
Dzięki.
Aha, bo jestem na ciebie. Niedobrze. <laughs> Smutno mi. Dziś w klubie. No i nie mam, zaś będę... No nie. Zaś muszę skakać. Dziś w klubie. Be... Jezu. No, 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 siupaj tu, siupaj tu. Nie tam! Kurde. Genialnie po prostu. Już do mnie strzelają. Z dupy. From fucking nowhere. Dobra. Lokuję się tutaj na budynku. Może, na przykład. Siema, ziom. Siema, nie. Dobra, hej. Ło, śmigło nasze. Tutaj ja ich was tu osłaniam. Posłaniałem.
No.
Ale skąd on mnie zabił? Jeszcze w głowę, co? Bez jaj. Eee. No i kurde. Miałem tak ładnie i już mam dziesięć dziewięć.
Ja pierdolę.
Chamsko. O, pipaj. Uff, dobra, udało się, udało się. Teraz szybko przyskikuniać tutaj. Wow. Dziś w klubie będzie B. Stamtąd gdzieś strzelają. O, dobra. Tego już zabili. Wow. It's not nice, it's not nice. Tam gdzieś poleciał ich gościu. I no, no nie wiem gdzie.
No nie, pierdzielę, nie umiem grać tym snajperem.
A!
Kurwa, chuj mnie trafi.
<gasps>
Bez lasera nie potrafię.
Ła! No nie wierzę. Strzelają do mnie.
Strzelają do mnie mocno. Ej, no gdzieś on zniknął? Dobra, szybciutko, szybciutko, szybciutko. Tu, o, o. O! Co? Nie! Kyrie.
Wow, zajebisty team.
I'm dying out. No już mam zero. Na jeden wyszedłem. Nie chcę tak. Dobra, biorę szturmowca. Nie podoba mi się tamto. Dziś w klubie. O, będzie bęk. O, dziś w klubie. Fajne, fajne. Podoba mi się. Jezus. They are everywhere. O, o, o. Strzelają do mnie. Strzelają do mnie mocno. Chodź tu, chodź tu. Wiem, że tam jesteś. No i wyjdę i dostanę. Aha, zabiłem dziada. Biorą nam bombę. No, wszystko spoko, tylko że nie mam pojęcia, jak tu się, gdzie tu się chodzi, co w ogóle, what? No i wrócił za mnie, no bez jaj. From. <gasps> Idziemy do śmigła. Ja cię, jestem w śmigłowcu. E. No, leżę gdzieś. I sensownie to zrób. Sensownie mówię. Jakby tak F sześć? F siedem? Nie? O! Kurde. Dobra, jestem po drugiej stronie. E. Co? Pff, umarłem w powietrzu. Leżę w powietrzu. Reanimuj mnie. Kill me, please. To było dziwne. It was fucking weird. Ej, bo nam kładzią bombę. Nie wiem, kaj. Ue, tu się pali. Tam jest gościu z bombą. Będzie chciał skakać, albo tam jest... O, no genialnie po prostu tam z tą bombą poleciał. Nikt nie dostanie bomby. No one. Ocie kutos. A, strzela do mnie. Nie mam jak uciec. Dobra, przekidamy się tędy. No szybciora.
Ja go zdjąłem w locie, gościa zdjąłem.
To jesteś fajny. Wiem, że tam jesteś, a przynajmniej byłeś. Gdzie jesteś? Where? No nie! Kurde! Kyrie. Co? A nie, trzynaście dwanaście, dobra. Ważne, że jestem jak na razie na plusie. Nieważne ile. Ważne, że na plusie. Ładuj. O nie, no co to miało być? Fuck! O, Boże święty.
Ja pierdolę. Nie wiem, jak gościu przeżył, kurwa, szesnaście moich strzałów.
Zajebiście. I don't like it. No i pimpaj. Rozkładaj to. No, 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 no. Dobra. Take this fucking bomb. O! No ja się na to na pewno nie będę rzucał. Może... Gdzież on jest? Kaś ty pojechał. Dobra, idziemy osłaniać punkty w takim razie. Skoro gościu tutaj...
A, osłonię.
O, przyjechał. Dobra, tutaj są te... Ach, kurwa, cze. Dziś w... No, dziś w klubie będzie bęk. O Boże. Nie dobiegnę tam. Podkładają nam pakiej. Podkładają nam paki. Boże, jak to jest daleko. Nie zdążę dobiec. Jak żyć? Krzysiu, powiedz. Oj.
No, zdjął mnie.
I strojnik. Nie, żeśmy dostali.
Pist.
Widziałem cię, widziałem cię, widziałem cię, kutusie.
Dzisiaj w klubie.
O nie, drugi na plecach, fuck. A, pff, świetnie. Po prostu świetnie. Znowu w życiu mi nie wyszło. Nie ogarniam tego jeszcze. Mm, dobra. Siupamy tam. Hop. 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 Vote next map. Jestem na tak. Jestem za nową mapą. E, tam był.
Za czym jest? E, operacja Goldmund jest głupi. A, dwójkę dam.
Nie? Mm. Czuję strzały na sobie. Dobra, masz, leżysz. Co jest?
A, już do niego strzelam.
Wygrałem! Ha, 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 ha!
Przecież ja też wygrałem.
A byliśmy razem?
No widać tak.
Dziwna sprawa. Jak ja wy... Dziwne, nie wiem. A te cele się potem odradzają?
Nie.
To nie wiem, nie ogarniam.
dwa tysiące pięćset punktów. Nie, trzy tysiące.
Ja mam dwa tysiące pięćset, dwa tysiące pięćset dwadzieścia punktów.
Dzisiaj w klubie.
Dobra. Zakończymy sobie ten odcinek. To był B F Nie wychodzę, to był B F cztery z Arkiem.
Nie wychodź, nie wychodź jak coś.
Say bye.
Bye.
Tak. I to tyle. Udało mi się, nie udało mi się być na plusie. Trudno. W każdym razie dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!